Cześć, w tym odcinku pokażę, jak zdobyć wzmocnioną zbroję Błogosławionego Serca, która jest potrzebna do tego między innymi, żeby zdobyć wszystkie koty. Musi być postęp fabularny popchnięty do przodu, czyli pokonany widmowy mutant, który tutaj będzie u mnie w 12 odcinku, z którym się biłem. Dopiero jak go pokonamy i wrócimy tutaj w to miejsce, które tam na początku pokazałem, pojawi się dron. Tajemniczy dron, on będzie przed nami uciekał i musimy go gonić. Zawsze będzie pokazywał nam drogę, do której musimy dotrzeć. Znaczy właściwie do niego musimy dotrzeć. I myślałem, że spoko, po prostu będzie gdzieś umieszczony wysoko i trzeba będzie do niego dotrzeć, ale pojawiły się czasówki. I to jest kolejny element, który jest trudny, który wymaga dużo cierpliwości tutaj, ale znowu mówię, warto, bo dopiero jak mamy ten kostium, wzmocniony kostium, zbroję wzmocnioną Błogosławionego Serca, dopiero wtedy możemy dotrzeć, wejść do jednej z lokacji, w której jest właśnie kot. A musimy mieć 12 kotów. Znaczy koty się przydają do tego, że jak mamy 12 kotów, możemy uruchomić sobie opcję, że pojawiają nam się na mapie miejsca, w których jest jakiś skarb, a którego jeszcze nie zdobyliśmy. I to bardzo dobra rzecz, jeżeli ktoś chce zdobyć platynę. W tym momencie dron pokazuje nam, jak mamy biec i którędy mamy biec i przebiec przez te białe tam linie, które były. Wtedy się jakby, to jest taki wyścig trochę na czas. Mamy minutę coś, żeby zdążyć i w sumie po drodze pełno przeszkód. To, że tam są przeciwnicy, to luz, można ich przeskoczyć, ale potem pojawiają się kładki, które są ruchome, jakieś wahadła i w sumie no, sprawa wydaje się dość trudna. Właśnie tu, aha, i dodatkowo jeszcze, jak widzicie, są takie podmuchy wiatru, które cię spychają. Spychają albo pchają. O ile pchają, to jest ok, ale potem w kolejnej lokacji będą w przeciwnym kierunku. Tu dość szybko poszło, w ogóle 5 gwiazdek, czas 40, pewnie jakiś rekord mi się udało. I teraz on leci i znowu pokazuje nam, gdzie powinniśmy się udać. No tutaj już w ogóle zwolniłem, bo już wiatr tam wiał. I dość, że właśnie pełno przeszkód po drodze, to jeszcze ten wiatr wieje. Więc ogólnie trudna sytuacja. Tu zastanawiałem się, gdzie pójść, ale na mapie pokazuje nam właśnie takim kółeczkiem, że gdzie jest jakby to zadanie poboczne.
I tu kolejna czasówka, ostatnia już. Jak tą przejdziemy, to będzie koniec finalnie. Nie będzie więcej czasówek, ale dość długa droga i znowu minuta, ponad, nie wiem, czy prawie 2 minuty i trzeba dotąd dotrzeć. 3, 2, 1, start. Minuta 50, czyli 2 minuty. 2 minuty na to, żeby tam dotrzeć, ale tak, trzeba się wybić tutaj. I trzeba korzystać z tych wszystkich zdolności, które posiadamy i jeszcze dodatkowo właśnie wieje wiatr. Wieje wiatr i ci wrogowie jeszcze przeszkadzają, a tu się jeszcze chowają platformy. I tu znowu wykorzystuję to, że tam dwa ciosy tą kosą w powietrzu, zawsze to tam pomaga. I jest też tak, że ten czas ucieka, ale to nie jest tak, że my startujemy cały czas od początku, tylko na przykład dojdziemy do tego momentu i teraz będziemy już stąd startować. Albo też tam po przeciwległej stronie jest kładka. Ja zostawiłem całe przejście, żeby też pokazać te 2 minuty. Tu akurat jest całe przejście, ale z 2 minutami, bo mógłbym to powycinać, ale żeby pokazać, że 2 minuty to właściwie przy takich błędach, które tutaj popełniałem, pozwalają na dotarcie, więc to jest jakaś taka szansa. To nie jest tak, że masz 2 minuty i po prostu bezbłędnie musisz to przelecieć, tak jak na przykład tutaj. Wskakujesz na kładki, które się chowają i trzeba jeszcze zdążyć uderzyć w dół i wybić się tak, żeby tam wskoczyć na tą kładkę na górze, więc może się wydawać, że szanse już marne, ale no to jest przejście, w którym mi się to udało. Ale jak zobaczycie, sekund zostało mało, bo tu jeszcze trzeba się wybić i korzystać cały czas jeszcze z tych kładek i z wybicia, i jeszcze wiatr cię spycha i jeszcze wrogowie mogą cię atakować i jeszcze to wahadło, ten topór. 24, 23. To, że nagramy sobie tutaj save, też to nic nie da. O, i tu właśnie dość, że to się chowa, to trzeba jeszcze się wybić. Jeszcze gdzieś pod ukosem w ogóle lecisz, więc też jest problem. 11, 10, 9, 8, 7, 6, boom. 6 sekund. Wystarczyło tylko dotknąć właściwie tych białych linii i wyścig zakończony. Tylko trzeba jeszcze do niego dotrzeć, żeby z nim porozmawiać. Ale tutaj już czas się zatrzymał, więc spoko. Na dole mamy save, możemy sobie w razie czego odpocząć. No i wiatr jeszcze tam w międzyczasie też przeszkadza. Więc nie jest to takie <laughs> strasznie trudne, jak niektórzy bossowie w różnych grach, ale no, jak ktoś nie lubi czasówki, to na pewno tutaj się nie odnajdzie. Znaczy ja nie mówię, że ja lubię, tylko po prostu no, tutaj jest wyzwanie. Nasz dron ucieka, trzeba go znowu dorwać.
Ale teraz już na spokojnie. Teraz już jest spokój, trzeba tylko do niego dotrzeć. Właśnie, on tutaj sobie parkuje, porozmawiać. Krótka scenka, taki filmik, przerywnik do obejrzenia i zdobywamy strój, tak jak mówiłem, potrzebny do tego, między innymi oprócz tego, że ma swoje statystyki, potrzebny do tego, żeby otworzyć komnatę, chyba nawet dwie na całej mapie są, gdzie musimy mieć ten kostium ubrany, żeby dotrzeć do pewnych miejsc. I tam między innymi jest 12 kot. Ja zrobię też odrębny film z 12 kotami, gdzie jest 12 kotów w tej grze. Być może kiedyś komuś to się przyda. Jak skończy się filmik, pozostaje nam tylko przejść właściwie na drugą stronę i tutaj, tam gdzie mieliśmy tą scenkę przed chwilą, zostawiła nam Tania, inna wersja Tani, kostium mojej siostry. Wzmocniona zbroja błogosławionego serca. Ma dość dobre statystyki, więc też z tego powodu warto ją sobie zdobyć. Także mam nadzieję, że komuś to się przyda, jak zdobyć ten kostium i co zrobić i jak poszczególne etapy z tym dronem przejść. Tyle w tym odcinku i tutaj jeszcze pokażę ten kostium i słyszymy się oczywiście w kolejnych. Być może w kolejnym już będą koty wszystkie, 12 kotów do zdobycia.